Czy jest coś, o czym powinniśmy wiedzieć, zanim się wszystko rozkręci?
Porywająca, starannie zaplanowana intryga. I bohaterowie, którzy zawsze grają najwyższą stawkę.
Do czego pan zmierza?
Wnikliwe portrety psychologiczne i historie, obok których nie można przejść obojętnie. Międzyludzkie relacje wymykające się prostym opisom. Dokumentalne spojrzenie na otaczającą nas rzeczywistość. Hity sierpnia w Canal Plus Premium.